Cześć, witajcie moi kochani, jednak zobaczycie, jak umieram. To kolejny odcinek Subnautiki, Subnautiki, czy jak to tam się nazywała. Umarłem dziwnie. Uff, już myślałem, że coś się odwaliło. A jednak to się stało tak normalnie, dobra, okej, to spoko, na chillku. To cieszę się bardzo. Tu wszystko mam zostawione. Tak, dobra, pamiętałem dobrze. To i to jest nasze, oprócz tego w sumie. Dokładnie. To apteczkę weźmiemy ze sobą od razu. To można by w sumie przygotować sobie do żarcia. Mieliśmy to naprawdę dużo. Wow. Ile tutaj żarcia. Fucking hell yeah. Dzisiaj już w końcu poruszymy się w stronę wyspy. Nie wiem której. Myślę, że tej, która znajduje się w tym kierunku. W kierunku wzdłuż statku, ale w lewo. W sumie nie wiem, czy w lewo. To jest, gdzie jest słońce? Słońce jest tu, nie ma południa, więc to jest wschód, czyli od strony zachodu. Biorąc poprawkę na to, że to może być w ogóle jakaś inna planeta, więc co za tym idzie, chyba to jest inna planeta, a co za tym idzie właśnie, może być to spowodowane tym, że no tutaj może być inaczej. <laughs> Ale myślimy racjonalnie i to może być w ten sposób właśnie rozplanowane. Nie wiem, czy właśnie skupiać się na patrzeniu pod wodę, czy lepiej skupiać się na patrzeniu do tego, co jest nad wodą. Pewne jest też, że to jest ogromna ilość złomu. Fuck. To nie pomaga. Dobra, to na razie się jeszcze wstrzymamy. Może z powrotem będziemy już to brać. No nie, no dobra. Musimy to przeszukać i wziąć wszystko do bazy. Naprawdę jest tutaj ogromna ilość rzeczy. Weźmiemy to, zaniesiemy jeszcze do bazy i później dopiero popłyniemy. Ja wiem, że to już chyba z 2 czy 3 odcinki temu mieliśmy właśnie płynąć na tą wyspę, no ale co ja poradzę, że to się tak przeciąga straszliwie. No co ja na to poradzę? Pewnie mógłbym na to coś poradzić, ale no nic na to nie poradzę, bo podoba mi się takie granie, no fajnie mi się gra. Chcieliście, żeby mi się fajnie grało. Teraz na mnie nie krzyczcie, dobra? <clears throat> Tak czy siak, bawię się cudnie, naprawdę. Gierka mnie wciąga. Gram sobie naprawdę przyjemnie. Tak jakbym powiedział, milutkie zmulanie. Nie wiem, czy macie coś właśnie takiego. Ja często właśnie o tym mówię w swoich filmikach. Nie wiem, czy w tej serii akurat mówiłem często, ale w innych często mówię właśnie, że uwielbiam gry, w których się tak zmula, robi takie rzeczy, takie czynności. Może niepowtarzalne, może to nie... O, kurwa, Seamoth. To mnie się nie... Nie mogę tego zeskanować? Aha, bo to nie jest skaner.
Caution, 30 seconds of oxygen remaining.
Oho, 3 na 5. Często właśnie o tym mówię w różnych innych seriach, że uwielbiam takie gry, w których po prostu się tak gra dla takiego samego fanu z gry, wiecie, robić takie czynności, które mogą być nudne, ale tak sprawiają fan.
Emergency, 10 seconds of oxygen remaining.
Troszeczkę syndrom, który pojawia się w Stardew Valley, ponieważ tam po prostu robiło się rzeczy totalnie powtarzalne. Tam to już było totalnie powtarzalne. Natomiast i tak bardzo przyjemnie się grało, naprawdę. Powiedziałbym szczerze, że właśnie chyba to piękno w tej grze polegało na tym, że człowiek tak właśnie robił nic tylko zobowiązującego, tylko same takie rzeczy powtarzalne. Nie ma latarki, to trochę utrudnia, jeżeli chodzi o szukanie czegokolwiek. No cóż, jak się nie ma co się lubi, to się, kurde, ucieka przed szarkami.
Caution, 30 seconds of oxygen remaining.
Tam coś jeszcze może być. Tam mogą być jeszcze... Czy mnie tam szark nie chciał zabić teraz właśnie? Trudno powiedzieć. Tak czy siak, fajnie byłoby znaleźć resztę tych rzeczy, żeby móc zacząć robić po prostu Seamotha. To byłoby naprawdę bardzo miłe i bardzo, bardzo pożądane przez nas. Czy to się uda zrobić? Naprawdę trudno mi to powiedzieć. Szczerze mówiąc, naprawdę trudno mi to powiedzieć, bo nic aktualnie nie widzę, więc nie wiem. Natomiast Seamoth by na pewno przybliżył nas do jakiegoś tam rozwiązania, jeżeli chodzi o granie, jakiś rozwój fajny. Przy okazji moglibyśmy ogarnąć sobie te baterie całe, bo naprawdę baterie też się fajnie robiło. Znaczy baterie, Jezu, o czym czy ja mówię? Chodzi mi oczywiście o te dodatki do Seamotha, żebyśmy mogli, żeby mogło się samo ładować. O to mi chodzi. To byłoby fajne.
Caution, 30 seconds of oxygen remaining.
O. Mam 1/3 na cyklopa. Holy moly, ale fajnie. To super. Super, że możemy sobie ogarnąć cyklopa przy okazji.
Emergency, 10 seconds of oxygen remaining.
To byłoby naprawdę super. Masakra. Zobaczymy, czy nam się uda tego cyklopa ogarnąć w dzisiejszym odcinku. Może jednak cyklopa zrobimy zamiast, kurde, płynięcia na wyspę. Ale wiem, wyspa jest ciekawa, tam w wyspie się dzieją cuda, tam jest coś zawsze ciekawego tutaj. No niekoniecznie. No postaram się za chwilę poplanować sobie, kiedy w końcu popłyniemy na pewno na tą wyspę. Natomiast jak sobie myślę o tym cyklopie, którego sobie robimy, to o mój Boże, już się jaram. Czy jest tu jeszcze jakiś kadłub cyklopa? Czy jeszcze jest coś, co mogę zeskanować w ogóle? Tam jest ta roślinka, która gryzie straszliwie. Czyli o to chodziło wam z tym czerwonym biomem, tak?
Caution, 30 seconds of oxygen remaining.
Dobrze rozumiem? Czy po prostu tutaj trafiłem to losowo i tak naprawdę nie o to wam chodziło? No piszcie oczywiście śmiało. Na pewno to się przyda. Na pewno przyda się ta informacja. Okej. Powiedzcie mi też, czy tutaj mam dalej szukać, jeżeli chodzi o cyklopa i Seamoth'a fragmentów, bo to wygląda w ten sposób, jakby tutaj, jakbym wyczerpał tutaj to źródełko fragmentów.
Emergency, 10 seconds of oxygen remaining.
Wydaje mi się, że po prostu nasze płynięcie w stronę wysp będzie wyglądało w ten sposób, że cały czas będziemy się cofać, zanosić to, co wzięliśmy i dalej znowu płynąć. Tak cały czas. Że po prostu przy okazji zrobić wiele rzeczy. Nie wiem, czy to jest dobry sposób. Na pewno zajmie nam dużo czasu i możliwe nigdy nie dopłyniemy do tej wyspy, bo przepłyniemy gdzieś, ominiemy czy coś innego, ale mi się podoba coś takiego. No, jaram się ogólnie.
Welcome aboard, Captain.
Przy okazji wypadałoby zrobić te kochane znaczniki. Radiolatarnia. Miedziany przewód trzeba zrobić. I tytan. Jak się robi miedziany przewód? Z dwóch rudy miedzi aż. O kurde. To jest naprawdę dużo. Ale zróbmy to. Na pewno tutaj zróbmy na próbę, bo nie wiem, jak to działa do końca. Tutaj w tej bazie wypadałoby to zrobić. Żebyśmy wiedzieli, gdzie jest nasza baza na pewno. To byłoby fajne. I na wyspę też wypadałoby jedno położyć. Byśmy wtedy wiedzieli, gdzie jest wyspa na pewno. To by na pewno nam pomogło. To tak właśnie myślę. 1, 2 i 3 przydałoby się.
Tu też nie będzie, nie będzie. Tutaj musimy mieć jeszcze jeden. Dobra, mamy tego mnóstwo. Mamy? Czekajcie, mamy za mało. 2, 4, 5. Nie wzięliśmy tego jednego. Dobra. Zrobimy najpierw jeden przewód, oczywiście, żeby sprawdzić, jak to działa. Jeżeli będzie to kijowo, no to po prostu zlikwidujemy to. Może nie zlikwidujemy, a nie zrobimy kolejnego. O. Ha, czyli nie mogę tego postawić w środku. Ale mogę tu, tak? B1. Okej. Podniosę to, to co? Mogę sobie jeszcze raz użyć? Mogę. Dobra, niech sobie będzie takie B1 tutaj. Widzimy, że jest baza 1. To z daleka będzie pokazywać nam, tak? To tak samo jak naszą kapsułę ratunkową. Okej. To jest to, czego potrzebowaliśmy. Świetnie. Robimy takie jeszcze dwie. Na dwie różne góry. Super. No, tego potrzebowaliśmy, to prawda. Będziemy sobie to mogli ładnie rozplanować. Super. Ale dobra radę mi daliście, naprawdę. To był świetny tip, że mam to zrobić. Dzięki, dzięki bardzo. To na pewno nam pomoże się ogarnąć lepiej. I tutaj resztę tego zostawimy. A, czy jednak wzięliśmy jedno ten. Rudę, za dużo mieliśmy tę jedną. No nie wiem, jak ja to obliczyłem, no nieważne. To nie jest takie kluczowe. Przy okazji byśmy sobie coś zjedli, co? Mam nadzieję, że będzie więcej rybek. Tu są dwie bodajże, więc stąd nie weźmiemy. Tu jest trzecia, więc jedną weźmiemy. Dobra. I stąd też bym wziął jedną, ale... O, mamy. Dobra, są trzy, więc jedną bez problemu weźmiemy. Tak, są dwie. Jedna taka malutka strasznie jest tutaj. Dobra, są to są. Nice. To nam na pewno pomoże i w ogarnięciu tej wody całej. Czyli tak, z tego robimy wodę, a to sobie pieczemy. Dobra. Tak i tak. Okej. Tu coś... Nie, dobra, jedną wzięliśmy, tutaj jest wszystko. Popłyniemy w stronę tamtej bazy.
Przy okazji pewnie wpadniemy znowu do tego samego miejsca, żeby może tak na szybko jeszcze przeszukać, czy nie ma żadnych może spawnów, czy tego, różnego tego typu. No fuck, no i tu jest wszędzie jest kurde ten kwarc pieprzony, no ale dobra. Stąd kwarc nie nabrał, to jest okolica bazy, tu kiedyś przeszukamy to dookoła i wtedy to ogarniemy. Nie chcę po prostu powielać tych samych czynności i wracać bezsensownie spod bazy. Tutaj jeszcze bym wszedł po prostu, żeby zobaczyć ten jakieś skany po prostu. Tutaj raczej nic nie będzie już, kurde, bo tutaj 13 razy już płynąłem, więc to ominiemy. Tą tutaj, tą główną miejscówkę, natomiast może tutaj coś dalej jeszcze będzie. Tutaj może coś nie. Też nic nie ma. Może tu jakiś schemacik mały, co? Czy nie? A, nie będzie to raczej już.
Caution, 30 seconds of oxygen remaining.
Caution, caution. Ale 1/3 cyklopa już mamy, więc to jest dobre. To jest good stuff. Cześć mały. Ciekawe, czy ty już bijesz coś, czy dalej jesteś bezsensownym stworem, który po prostu pływa jakiś porąbany.
Emergency, 10 seconds of oxygen remaining.
To wszystko. Trudno naprawdę powiedzieć, ale no jak na razie to właśnie on taki był, że tak sobie był, żeby tak o... Taki wujek typowy, który tam sobie jest, bo jest i tak w sumie nikt nie bierze pod uwagę tego w sumie po co on tam jest. O, widzimy, tutaj jest kolejna wysepka. Kolejna albo wpłynąłem po raz 15 w to samo miejsce, a raczej nie, ponieważ mam już fragment na starcie, który nie widziałem wcześniej, więc wątpię, żebym go normalnie ominął. Weźmiemy to. Seamoth. Czy to jest ostatni fragment, który potrzebowaliśmy? Chyba nie. Jednak.
New blueprint acquired.
Jednak tak.
Caution, 30 seconds of oxygen remaining.
Tak. Już wypływam, już wypływam. Wrócimy tu za chwilę. To jest dobre miejsce. Tu będziemy musieli posiedzieć trochę, bo naprawdę jest mnóstwo, widzę, materiałów, które potrzebujemy. Naprawdę mnóstwo. To jest tutaj, widzę, że to jest takie lokalne Boże Narodzenie. Po prostu wszystkie ryby tam spłynęły, żeby zobaczyć, co tam jest.
Emergency, 10 seconds of oxygen remaining.
Halo, halo, tak nie płyniemy szybko. Może wypadałoby zrobić w końcu jeszcze jedną butlę, tylko mniej byśmy mogli nosić tego wszystkiego przy sobie. Kurde, to też boli. Strasznie boli, bo to tam to zajmuje chyba aż 4 albo nawet 9 miejsc w ekwipunku. To jest naprawdę ogromna ilość. To jest tyle, ile ja myślę sobie, że nie mogę pozwolić, więc raczej tego nie zrobimy. Fragment Seamotha to już mamy z głowy. On coś pewnie daje, ale czy tak potrzebuję tego, to nie wiem.
Caution, 30 seconds of oxygen remaining.
Spoko, spoko, tak sobie powoli to porobimy, tutaj pogarniamy. Może byłby jakiś cyklopik tutaj na szybko. No tutaj by się przydała jeszcze jedna butla, żeby to troszeczkę wydłużyć do tych 105.
Emergency, 10 seconds of oxygen remaining.
Bo naprawdę połowę to my stracimy na wpłynięcie na dół i z powrotem do góry, a same siedzenie na dole to zajmuje naprawdę, musimy tak szybko to robić, że nie wiem. Dobra, no i tak, ewentualne skanowanie tutaj, no to by się... W ogóle to by się przydał ta roślinka, która daje nam, roślinka, ta skała, która daje nam po prostu powietrze, bo to by nam tutaj rozwiązało problem z energią. Nic tutaj chyba nie ma. Tam jest jakieś...
Caution, 30 seconds of oxygen remaining.
Chyba nie ugryzł. Ten też. Taki uparciuch mały. Że tak specjalnie przypłynęły, żeby mnie ugryźć. Chamy małe, chamy, chamy i prostaki. No cóż. Poteczkę sobie zjemy i lecimy dalej. No niestety płyniemy z dwoma złomami przy okazji. To jest... Dobra, może byśmy wrócili w sumie. Tak dla pewności. Ja wiem, że to jest takie smutne, że wracam 15 razy, ale... No te dwa złomy to jest aż, kurde, 8 różnych fajnych materiałów, które mógłbym w tym czasie zebrać. To jest naprawdę dużo. Przy okazji możemy Seamotha zrobić. Nie, przydałoby się go ogarnąć w końcu. On by nam dużo pomógł, tak szczerze mówiąc. Tylko do niego potrzebowałbym baterię jedną na pewno zrobić. Baterie pamiętam, że były naprawdę problematyczne, jeżeli chodzi o produkcję ich. Tam miedź było problemem właśnie, miedź. Bo ogólnie miedzi ma się sporo, tam się miedzi sporo znajduje, ale już na pewnych głębokościach po prostu zamiast miedzi dostajemy złoto, inne materiały i wtedy właśnie zaczyna się taki dylemat, bo musimy szukać miedzi na niskiej głębokości, co za tym idzie, tam możemy zdobyć dużo tytanu, dużo innego syfu, który jest nam niepotrzebny i to jest... No to utrudnia, nie? No to utrudnia. Okej, dobra, to mamy z głowy. Tylko właśnie. W czym zrobić całego Seamotha? Seamotha się nie robiło tutaj, nie robiło się też w budowniczy baz, robiło się tutaj, to robiło się w przenośnie konsoli pojazdów, tak? Olej maszynowy, ogniwo. Czyli olej maszynowy, czyli smar po prostu. Ogniwo energetyczne. No fajnie byłoby to zrobić, no fajnie, naprawdę fajnie byłoby to zrobić. Też dobrze byłoby zrobić tą całą oddycharkę, kurde no. Jeszcze jedną butlę może byśmy zrobili jednak. Butlę plus ja bym zrobił jeszcze tą Ten pęcherz pławny. Kurde, no dobra. Zróbmy to. Potrzebujemy szkła, tak? Dobra. Tak, to było szkło, dobrze pamiętam? Żeby zaraz afery nie było. Nie, o to mi chodzi, o to mi chodzi. Tak jest, dobra. Szkło. To nam z pewnością wydłuży czas pod wodą. Okej, i teraz jeszcze... O właśnie, ze 105 jest już. Tu już jest więcej. Guma silikonowa, którą robi się z dwóch tych całych lnianych czymś, czegoś tam. Nie wiem, co tam było za bardzo. Nie pamiętam. O, zlepek w naszym wodorostu. To też by się przydało olej maszynowy od razu zrobić. To przeniesiemy od razu. Z tego zlepku się robi wszystko. Tak z 5 zlepków, jakbyśmy przynieśli. Też by się nic nie stało, nie? Mhm. Okej, no mam 105, no to wiecie, to już jakoś wygląda, nie? To już jakoś wygląda. 1, 2, 3, 4 i 5. Mamy miejsca, czy co? Mamy, ale złapać nie mogliśmy, dobra. No i wracamy, no wracamy. No i ten pęcherz pławny nam przyda się po prostu, żeby wypływać szybciej.
Welcome aboard, Captain.
To dlatego właśnie chcę go wziąć, a nie, że jakieś tam mam widzimisię swoje. Dobra, tu mamy z głowy. Guma silikonowa też jest spoko. Nie, to tutaj mieliśmy zrobić to. Co do tego jeszcze pęcherzówkę jedną. Dobra, zaraz pójdziemy sobie do bazy tam, znaczy pod naszą bazę. Zobaczę, co tam się dzieje. Konsola pojazdów, sztabka tytanu. To jest chwila. I ogniwo energetyczne. Jak się robi ogniwo energetyczne? Dwie baterie trzeba zrobić. No dobra, to za chwilę. <laughs> Ale pęcherzówka będzie dobra. Znaczy dobra, nie będziemy jej jeść wyjątkowo. Nie ma trzeciej, naprawdę nie ma trzeciej. Fuck, może tutaj będzie trzecia już. Nie ma. Fuck. Jakie to jest utrudnienie. Panowie i panie, co tu się wywala? Wyrabia w sumie nawet. Tu mamy trzecią, myśmy wzięli w sumie. Mamy dwie, mamy dwie. Tutaj są znowu trzy. Tego akurat nie potrzebujemy już, bo tyle żarcia to nie potrzebujemy naprawdę. Ale kurde, akurat tą pęcherzówkę nie... Ojej, niewdzięczna pęcherzówka. Holy moly. Serio, nie mogliście sobie spłodzić jednego na szybko? Chamskie, no.
Tak czy siak, może gdzieś tutaj znajdziemy po drodze. Nie wiem, ale w którym miejscu nie występują. No ja je tak znajduję tak, o. Przy okazji. O, przy okazji w sumie. <laughs> Złom. No weźmiemy, jak już jesteśmy, no czemu nie? A dzisiaj też mieliśmy, kurde, płynąć na tą głupią wyspę. No nie popłynęliśmy na tą głupią wyspę. Ale pęcherzówkę mamy chociaż, tyle dobrze. No i ten kwarc weźmiemy, jak już tu jesteśmy. Ołów. O, tutaj jeszcze jest. Tu coś? O, wypłynąłem w tym samym miejscu, no to trochę słabo, mogliśmy tam gdzieś coś więcej wyczaić. No nic. Dobra, tu jeszcze pęcherzówkę jedną byśmy wzięli, dlatego żeby móc na spokojnie sobie... Halo. Móc sobie na spokojnie po prostu wypić coś, tyle. Oh yeah. Okidoki. No i teraz tutaj. Robimy to, robimy to. Jest pęcherz pławny. I przy okazji woda. Okej. No i jedzenie też by się przydało w sumie, czemu nie? Woda, woda i żarcie. Super. Tego mamy sporo w sumie. Znowu kwarcu. Odłożymy sobie to. I widzicie, i to jest to, co jest piękne w tej grze. Dużo materiałów. To w sumie weźmiemy stąd. To weźmiemy do innej skrzynki, wrzucimy od razu. To już nie zmieści się, co ciekawe. O. To jednak tutaj wrzucimy. Trzy apteczki nam starczą? Raczej tak. Dobra, to będzie wszystko w tym odcinku. Serdecznie dziękuję za oglądanie. Zapraszam już niedługo do kolejnych Subnautiki. Do zobaczenia już niedługo. Siemanko, no i cześć!